Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a to już trzeci film z serii Ziarno. A o co w nim chodzi? Najprościej mówiąc, składa się on z kilku segmentów. Humorystyczne odpowiadanie na komentarze, pokazanie jakiegoś ciekawego kanału na YouTubie oraz wywiad z gościem. Nie przedłużając, zapraszam. Papugowanie? Seledynowy kociak. U jakiego ptasiego fryzjera ścięłaś włosy? Jak wiecie, byłam w programie Druga Twarz i moja metamorfoza mi się nie podobała, dlatego nagrałam odcinek udając, że to nie jestem wcale ja i tak naprawdę wszystkich was sprankowałam. Szerwal. Autorka tego filmu to chyba samotna szkapa bez chłopa.
Śmieszy cię to. No, ty za to małego masz fiuta. Małego.
Klaudia A A. To jak nazwa paluszków trochę. Denerwuje mnie ten sztucznie słodki głos. Ale te zdjęcia papużek są tak cudowne, że nadal będę to oglądać. Dobra! Nie, muszę jakoś tym głosem niskim powiedzieć.
A taki głos może być.
Przepraszam, ja nie jestem w stanie ci tutaj odpowiedzieć żartem, bo, bo, bo robi mi się niedobrze. Jurek Slayer. To na pewno ten wokalista Slayer. Wolisz kukurydzę czy owies? Bardzo lubię na przykład kukurydzę, jak jest na plażach.
Kukurydza, piwo, kola, poleci na to każda mariola. Hej kobieto, rozszerz uda, moja kolba czyni cuda.
Nie te teksty miałam na myśli. Lukasz S. Dramcia kocha się z klocuchem i róbcie dzieci! Spacja wykrzyknik.
Yy, oglądałem sobie ostatnio Poszukiwacza, tak jak zawsze lubię to robić, i on pokazał fajny filmik, że jest papuga, która płacze jak dziecko.
Okay, this is Nico having a temper tantrum, getting ready for a show.
Człowiek. Dziecko.
Nico.
To po co komu dziecko, jak można mieć papugę, co wyje jak dziecko?
Oczywiście żartuję.
Jadwiga Klimaszewska. Czy lubisz ko... U... Ko... Ko kurwa, jak to się czyta? Ko... Om puder. Nie znam takiego urządzenia. Mary Rose. W jakim programie rysujesz? Rysuję w programie dla profesjonalistów. Paincie. Ogólnie to jest taki program, że trzeba za niego dość sporo zapłacić, chyba więcej niż za Adobe, ale warto, bo widzicie te grafiki? Tutaj jest nawet opcja bryła i linii siatki. Czy ktoś na jakimś Photoshopie ma urządzenia linia siatki albo krateczki? No nie? Wy w tych Photoshopach, jak chcecie mieć kratki, to musicie robić zdjęcie swoim zeszytom od matematyki. <laughs> Livi jeden cztery cztery dziewięć. Ile tu będzie like? Tyle razy napiszę papurska. Jeden. Papurska. <clears throat> Zgaduję, że ten jeden like sama sobie dałaś na wstępie. Ten drugi to może ktoś z rodziny albo twoje drugie konto. Niemniej, chyba nawet się cieszę, że nie dostałaś tych lajków bez obrazy dla ciebie, ale przynajmniej nie powielasz pisania z błędem. Krzaczek. Więcej rapowania, iks de. Krzaczku, nie ma sprawy. Po ostatnim rapie odpaliłam się. Jeszcze bardziej odpalił mnie najnowszy teledysk Chmielarka. Przygotowywałam się dniami i nocami, przesłuchiwałam jego Gucci, aż stworzyłam swoją własną wersję. Czekamy na żarcie, wiesz, stoję przy krzaku też, moje ziomki zaraz zasną, nie? A ja głoda mam i sweterek przewietrzam. Czekamy na żarcie, wiesz, stoję przy krzaku też, moje ziomki zaraz zasną, nie? A to prawie multi, a to prawie multi jest to ja. Siedzę na tronie i nie jestem w toalecie, mm, nie pamiętam, to nieważne, yo yo. Nie mam auta, więc udaj, że na niewidzialnym je jeżdżę. Niby zima przyszła, ale ja nie zapinam kurtki wcale. Yo, yo, coś kamerzystą buja, tak macha, że nie widać nas ni chuja. Nie, nie, stoję na parkingu, czekam, a Ubera ciągle nie ma, sprawdzam zegar, czas ucieka, uderzyli mnie w szczepionkę, o! Chcę i sikłę wstrzymuję, coraz głodniejszy się czuję, chyba się wygazuję, zanim ulgę poczuję. Fryzury jak multi mam, na schodach siedzę sam, ręce ocieram, na toaletę czekam. D. Pusia L P S T V. Podasz swój numer telefonu X D? No pewnie. Podawanie takich danych przypadkowym ludziom w internecie to jest mega spoko. Co, co, co jeszcze byś chciała ode mnie dostać? Wal śmiało, przecież prywatność? Weź ty! Głupoty gadasz. Carrioner. Rotyfl. To urocze, że ci się zdaje, że faktycznie nagrałem odpowiedź, zanim on coś nagrał. Uśmiech. Tu mowa o Awięcu jak coś. Zrozumiesz, co mam na myśli, jak w końcu nagram faktyczną odpowiedź. A ta będzie w swoim czasie. Zalotne mrugnięcie. No dziubasku, nie pozostaje mi nic innego, jak wyczekiwać twojego filmiku. Pozdrawiam. Wojciech Chmielewski, już myślałam, że Cejrowski. O rany! Za dużo gadasz sad emoji. Dobrze, Wojciechu, ja rozumiem. Ja rozumiem, że ciebie to może denerwować, że mówienie jest ogólnie czymś, co, co przeszkadza, tak? Więc od teraz ja myślę, że moje filmy powinny być nieme.
Ptasie odkrycie? Dzisiaj w Ptasim Odkryciu chciałabym wam pokazać kanał znowu kobiety, tym razem Klaudii Cloudy. Tak to się czyta? Nie wiem. Klaudię poznałam na jej poprzednim kanale Para Absurdu, ale ponieważ tutaj jest bardziej aktywna, to postanowiłam pokazać ten kanał. Przykro mi panowie, wiem, że on jest bardziej damski, chociaż może wy też coś tam znajdziecie dla siebie. A następnym razem zrobię coś specjalnie dla was, pokażę wam kanał jakiegoś drwala, żeby było najbardziej męsko jak się tylko da. A poważnie, poznajcie Klaudię.
Ile z Was miało takie przemyślenia, że leżałyście sobie wieczorem z paczką chipsów przed telewizorem, to ja co wieczór, przeglądałyście sobie Instagrama i mówicie: Jezus Maria, te wszystkie dziewczyny są takie piękne, jak ja wyglądam, dlaczego ja tak wyglądam, dlaczego one są takie piękne, czemu jestem życiowym przegrywem? Czy to jest tak, to jest Tana Mong- Mongu, Monju? Tana, Tana, wiecie, youtuberka Tana, ta od Tana Konu. Ona bardzo często się tutaj pojawia i zobaczcie, przecież kurde, dziewczyna jest bardzo ładna, no czemu ona siebie przerabia?
Na pełną wersję zapraszam do niej na kanał, jeśli was zaciekawiła. A ja oczywiście życzę Klaudii wszystkiego dobrego i dużo inspiracji.
Dobra, to jest jakiś some next level shit, to jest jakaś magia. Jak się ustawić do zdjęcia i jak je sfotoshopować, żeby wyglądać tak jak po lewo, a nie tak jak po prawo? Zdradźcie mi sekret, błagam was. No nie da się mieć takiego zada i takiego wcięcia w talii. No nie da się, po prostu fizycznie się nie da.
Ptasiej klatce! Dzisiaj w Ptasiej Klatce Dominik Bos, znany szerzej jako Awięc. Dominik na YouTubie zajmuje się tematyką commentary lub filmami opiniotwórczymi, jeśli mogę to tak nazwać. Często jednak podkreśla, że swój pierwszy sukces zawdzięcza żabie na monocyklu, która zresztą niedawno została reuploadowana na jego kanale. Dominik jest niektórym kojarzony przez jego czerwony szlafrok, a innym jest znany z różnych dram i co ciekawe, to w większości jednak są faceci. A jaki rzeczywiście jest Dominik? Poznajmy go trochę bliżej. Który z Twoich dotychczasowych filmów na kanale ma dla Ciebie największą wartość i dlaczego?
Chyba nie byłbym w stanie powiedzieć, że jakieś filmy są dla mnie szczególnie ważne i bez nich w ogóle nie mógłbym żyć, bo to jest w ogóle głupie, żeby w wieku dwudziestu pięciu lat mówić o tym, że ma się jakiś opus magnum. No te filmy są na kanale, to nie jest tak, że ja siadam wieczorami i oglądam swoje archiwalne filmy. Do większości filmów mam bardzo podobny stosunek. Jakbym miał na siłę coś takiego wyznaczyć, to bym powiedział, że te wideofelietony, tak bym to nazwał, to znaczy, i tutaj zaznaczam, mogę pomylić tytuł, krótki film o miłości i słabe pokolenie. To do mnie tak bardziej personalnie może trafia, bo to jest bardziej personalne po prostu.
Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, to co byś powiedział Dominikowi, który dopiero zaczynał z YouTube'em, bądź też był w jakimś ważnym momencie dla swojej twórczości?
Nic bym nie mówił, bo to wszystko to są doświadczenia i doświadczenia są potrzebne, zarówno te dobre doświadczenia, jak i te złe doświadczenia. I gdybym się nie uczył na błędach, to bym dzisiaj nie umiał. Tak naprawdę w większości rzeczy nauczyłem się kompletnie bez niczyjej pomocy.
Jak y, pamiętam, to jest jedna lekcja, którą dostałem na start i myślę, że to bym mógł sobie akurat powiedzieć, to znaczy w tym konkretnie programie, w którym montuję, to znaczy Premiere, y, C tniesz, V przesuwasz filmiki. To jest to, co powiedział mi mój kolega, jak go zapytałem, jak montować. On wtedy umiał montować, a ja chciałem się nauczyć.
Z którym z twórców, o których nagrałeś krytykujący film, chętnie poszedłbyś na piwo? Wykluczamy tutaj Mateusza Spysińskiego.
A, a. Myślę, że praktycznie z każdym z perspektywy czasu, zaznaczam perspektywy czasu, byłbym w stanie spokojnie wyjść na piwko i pogadać, bo trzeba tutaj oddzielić to, że to, że się z kimś nie zgadzam, to, się, to, że ktoś się nie zgadza ze mną, to, że mamy inne zdania, to, że mój kanał jest opiniotwórczy i kanał osoby X też jest opiniotwórczy i się jakoś zderzamy, to nie zmienia faktu, że ktoś może być bardzo spoko jako osoba i nie miałbym problemu z tym, żeby skoczyć z nim, z nią na piwko. Byłoby parę osób, z którymi bym tego nie zrobił, bo po prostu y, w jakiś sposób miałem już z nimi kontakt, bądź jakieś większe doświadczenia i nie chciałbym mieć nic wspólnego, ale z większością nie miałbym problemu.
I taki bonusik. Opowiedz o swojej najdziwniejszej lub najzabawniejszej sytuacji związanej z Twoją działalnością na YouTubie.
Ja mam chyba jakiegoś pecha, bo nie wydaje mi się, żebym miał specjalnie dużo takich dziwnych sytuacji czy anegdotek. E, raczej słucham, jak inni mi opowiadają swoje anegdotki. Nie no, nie jestem w stanie powiedzieć. No, no miałem parę sytuacji, które mi zapadły w pamięć, na przykład z widzami, bo były po prostu miłe. E, nie wiem, poznałem na przykład Olgę Kleczkowską na Comic-Conie dwa trzy lata temu, zanim jeszcze była alternatywką Stop Model, by, bo przyszła potańczyć sobie z panem w szlafroku. Ja, ja byłem panem w szlafroku, bo nosiłem wtedy szlafrok na filmach. Ale jeżeli chodzi o takie sytuacje, że zapadły mi w pamięć, bo były dziwne, niezręczne, to chyba specjalnie dużo ich nie było.
Zadanie. Za chwilę usłyszysz komentarze spod Twoich pięciu filmów, które obecnie znajdują się na kanale.
O kurwa.
Twoim zadaniem jest dopasować, z którego filmu pochodzą. Masz do wyboru wersję łatwą, w której podpowiem Ci, jakie filmy mogą się tam znajdować, oraz wersję trudniejszą, gdzie podpowiedzi nie dostaniesz.
No łatwą biorę, no nie ma szans. Ja, ja, ja w ogóle nie kojarzę sekcji komentarzy pod filmami, tego co się tam teraz dzieje. Jeszcze niedawno czytałem wszystkie komentarze pod moimi filmami. Bardzo niedawno, ale odkąd zacząłem znowu robić częściej filmy i kanał zaczął znowu iść zasięgowo do góry dość szybko, to, to nie ogarniam w ogóle tych komentarzy, więc potrzebuję pomocy.
Wybrałeś wersję łatwą. Do wyboru masz Nowy Hejter trzy, Bunt commentary, Największy test kobiet, Psycho Couple, czyli najbardziej seksistowski kanał polskiego YouTube'a, Mój ulubiony krzykacz z brodą w internecie oraz Pranksterzy nigdy się nie nauczą. Komentarz pierwszy. On ma strasznie krzywą gębę i nos. Może mu ktoś kiedyś wpierdolił, jak całował obcą kobietę, bo przecież można.
Na sto procent to będzie Psycho Couple, dlatego że Z tych filmów tylko w dwóch był motyw tego, że jakaś kobieta była całowana i to jest jeden z nich. Jeżeli chodzi o film z Brzozą, to bardzo, bardzo wątpię, dlatego że tam to był taki poboczny wręcz temat, więc wątpię, żeby to wyszło na pierwszy plan.
Komentarz drugi. Jakiego poziomu trzeba być poznaniakiem, żeby pisać blogi o tym, jak się okradało Tesco na czekoladzie i jabłkach?
To jest... <laughs> No nowy hejter, no do tej pory pamiętam jego bloga.
Komentarz trzeci. No szkoda, że ciebie nie ocenzurowano, przystojniaku. Emoji joy, joy, ok hand. Rozwaliło mnie to.
To chyba będzie największy test kobiet, ale to jest trudne pytanie. No jakbym miał głosować na którąś opcję, to bym powiedział największy test kobiet.
Komentarz czwarty. A ktoś w ogóle się spodziewał, że się nauczą?
O Jezu, ale krótki. To to będzie pranksterzy nigdy się nie nauczą, sto procent, bo, bo tytuł nawiązuje do tego komentarza. Nie, to komentarz nawiązuje do tytułu.
Komentarz piąty. I on się dziwi, że masz więcej obserwujących niż on? Przecież ponad połowę sam zbanował.
To będzie na sto procent carrioner. To jest stoprocentowo carrioner. Znaczy myślałem przez chwilę, że to może być wielki test kobiet, ale wielki test kobiet zbyt pasował wcześniej.
No a teraz odpowiedzi. Komentarz pierwszy tyczył się filmu Psycho Couple, czyli najbardziej seksistowski kanał polskiego YouTube'a. Komentarz drugi. Nowy hejter trzy. Bunt commentary. Komentarz trzeci. Największy test kobiet. Komentarz czwarty. Pranksterzy nigdy się nie nauczą. I komentarz piąty. Mój ulubiony krzykacz z brodą w internecie.
Jest, pięknie, wszystko. E, dziękuję wszystkim, bardzo fajnie było, super się bawiłem, super lubię filmiki na YouTubie robić, to jest moja pasja, wcale nie robię tego dla pieniędzy na tym etapie, wcale nie mam myśli samobójczych co dzień, wcale nie zasypiam z płaczem.
Gratuluję Ci, Dominiku, wspaniałego wyniku. A zarymowałam, wariatka. Dziękuję Ci za udział, mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś. A link do kanału Dominika, jeśli ktoś go nie zna, to znajduje się oczywiście w opisie. No i doszliśmy do końca filmiku. Dziękuję tym, którzy tutaj dotrwali. Zapraszam na mojego Instagrama, Discorda czy fanpage. Przesyłam wasze ostatnie fanarty. Buziaczki i bez odbioru.